Witam Was serdecznie. Wtorek nadszedł moment, moment prawdy, czyli kto trafił i czy w ogóle ktokolwiek trafił komplet pięciu zawodników, którzy wygrali pojedynek pięciu na pięciu Matchroom kontra Queensberry Promotions. To na samo zakończenie, losowanie na samo zakończenie, na początek troszeczkę boksu pozaringowego. Zacznijmy od Deontaya Wildera, któremu mama radzi, to już na pewno wszędzie czytaliście, mama radzi, żeby zrezygnował z boksu, natomiast czy mu mama radzi, czy nie, specjaliści od boksu magazynu Ring zrobili nową klasyfikację dziesięciu najlepszych pięściarzy wagi ciężkiej i na tej liście dziesięciu pięściarzy wagi ciężkiej nie ma już Deontaya Wildera. Natomiast są nazwiska, które szczerze mówiąc, jakby ktoś wam powiedział rok temu, że te nazwiska będą w dziesiątce ringu najlepszych pięściarzy wagi ciężkiej, to byście się w głowę popukali i powiedzieli, że to jest w ogóle niemożliwe. Natomiast w boksie nie ma rzeczy niemożliwych. Ja rzucę w tam, wrzucam w tym momencie tą najnowszą klasyfikację magazynu Ring, dodając, że Zhang jest numer pięć na świecie. To jest po prostu niemożliwe, jak pomyślisz. Kabayel, numer sześć w pierwszej dziesiątce magazynu Ring. Kabayel. Rok temu wszyscy myśleli, że to w ogóle już nie wiadomo, czy będzie w ogóle walczył, a jak z kimś, to gdzieś tam na jakichś małych galach w Niemczech. Joe Joyce, numer osiem. Joe Joyce, który dwa razy został wypłukany i znokautowany przez Zhilei Zhanga, jest na ósmym miejscu najlepszych pięściarzy świata wagi ciężkiej. Niemożliwe rok temu do, do pomyślenia. Niemożliwe. Efe Ajagba zamyka pierwszą dziesiątkę. To wam w tym momencie mówi dwie rzeczy. Jak nieobliczalne jest wszystko, co się dzieje w wadze ciężkiej i w ogóle w boksie, ale w wadze ciężkiej szczególnie, wiadomo, jeden cios może wszystko zmienić. Natomiast również pokazuje, że no tutaj raczej takich mega killerów poza może pierwszą trójką to nie ma. To jest dziesiątka, gdzie szczególnie ta dolna część, którą czytałem, Zhang, Kabayel, Joe Joyce i Ajagba, każdy może przegrać z każdym, albo wygrać z każdym i każdy może przegrać z każdym, z każdym, albo wygrać z każdym przez K O. Czyli tutaj wszystkie te, wszystkie te opcje od pięciu do dziewiątki do dziesiątki magazynu Ring to są opcje całkowicie możliwe. Kto by pomyślał? Kabayel, Joyce w dziesiątce ringu. W ogóle rzecz niesamowita. Jak mówimy o rzeczach, które już wcześniej wspominane były, bo ja wspominałem chyba w korespondencjach z Rijadu, nawet na pewno, o tym kinowym debiucie najlepszego pięściarza wagi ciężkiej, do tego najlepszego pięściarza bez podziału na kategorie wagowe, bo przypominam, że po zwycięstwie nad Tysonem Fury Aleksander Usyk wyprzedził wszystkich łącznie z Naoya Inoue w rankingu magazynu Ring. Ja w ogóle chyba zacznę podawać tylko rankingi, e, albo jak będę musiał, to tych alfabetycznych organizacji, dlatego że tylko to ma jeszcze jakikolwiek sens. Natomiast, natomiast Usyk numerem jeden magazynu Ring. Tenże Usyk zagra, zagra w najnowszym filmie, który będzie przypomnieniem życia niesamowitego, niesamowitego najpierw zapaśnika w, tutaj w koledżu w Stanach Zjednoczonych na uniwersytecie, później niesamowitego, niesamowitego walczaka w U F C, zwycięzca numer czternaście i numer piętnaście mistrza świata U F C wagi ciężkiej. Myślę oczywiście o Marku, Marku Kerrze. W, w jego roli będzie grał The Rock. Aż trudno go poznać, bo zobaczcie, jak wygląda podczas e, nagrywania tego filmu. Jest prawie nie do poznania. Pomijam fakt, że ma wszystkie tatuaże zakryte, ale e, makijażem, natomiast prawie nie do poznania. Natomiast tak jest, to jest The Rock. E, Usyk, który mówił podczas tego spotkania związanego z oficjalną ogłoszeniem gry, tej Undisputed, mówił o tym, że gra takiego menago, menago lekkiego, lekkiego bandytę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Podobno rola jest nie taka, że wychodzi i nic nie mówi. To jest rola, z tego co słyszeliśmy od samego Usyka, dosyć interesująca. Natomiast Mark Kerr to był jeden z tych, jeden z tych zawodników U F C, którzy wprowadzili, nie wiem, czy, czy za dużo powiedzieć, nie, chyba nie. Wprowadzili U F C na mapę oglądania przez wszystkich. Bo to był rzeczywiście nieprawdopodobny, nieprawdopodobny zawodnik. Zobaczcie sobie ten U F C czternaście and piętnaście, jak, jak wygrywał. Jest fajna sprawa, że z zapasów wszyscy ci zawodnicy albo zdecydowana większość w Stanach Zjednoczonych idzie, także wcale się nie dziwcie, jak na przykład zapasy to brzmi dla was, kto ogląda zapasy. Zapaśnicy w Stanach Zjednoczonych wyprzedają dwudziestotysięczne gale. Zapaśnicy uniwersyteccy. dwadzieścia tysięcy ludzi jest i nie można biletu kupić. Jak mówimy o tym kupowaniu biletów, to jedna taka rzecz, która mi się w tej chwili skojarzyła, na która, którą warto powiedzieć. Przy absolutnie nieprawdopodobnym moim szacunku dla Turki Al-Sheikha, czyli organizatora wszystkiego, co jest związane z występami najlepszych pięściarzy świata, najlepszymi zestawieniami możliwymi, jakie tylko istnieją, no to jednak e, uważam, że Frank Warren mówiący o tym, że Rijad jest stolicą boksu, jest troszeczkę na wyrost. Jest stolicą na boks, boksu, jeżeli oglądasz to w telewizji, bez dwóch zdań. Natomiast faktem jest, i to jest prawda, że to są wyprzeda- wyprzedane gale, natomiast to są gale, które są wyprzedawane dzień wcześniej i to też patrząc na widzów, którzy tam byli, zastanawiam się na przykład na ostatniej walce, czyli no, wydawałoby się, że już lepszej walki w wadze ciężkiej być nie może niż Tyson Fury i Aleksander Usyk, to ja nie wiem, ile ludzi tam rzeczywiście kupiło bilety, a ile dostało. Do czego zmierzam? Wyjazd do Arabii Saudyjskiej jest wyjazdem. To jest, ludzie do Las Vegas przylecą. Nie ma problemu. To, to jest w ogóle niemożliwe. Słuchajcie, żeby można było w dniu walki, w dniu walki, żeby można było kupić e, e, bilet, no to jest niemożliwa sprawa. To jest, to jest, to jest, wyobraźcie, wyobraźcie sobie, że w Las Vegas normalnie w kasie, ja nie mówię od konika, trzecim źródłem, czwartym źródłem, oczywiście zawsze takie bilety sprzedawane. Natomiast no prawda jest taka, że na przykład na pojedynku Joshua kontra, kontra Ngannou, no to tam jedna trzecia biletów w ogóle za dwadzieścia dolarów nikt nie chciał kupić. Um, podobnie było podczas tego, tej, tej gali, której, na której widzieliśmy tylu zawodników w wadze ciężkiej, tej, na której pierwszy raz wybił się Kabayel. E, dzień wcześniej można było kupić bilety, można było kupić bilety na Ring of Fire, czyli na, na Usyk kontra Fury. No to jest niemożliwe. A to jest spowodowane tym, że jednak to trzeba polecieć do tej Arabii Saudyjskiej, e, wziąć miejsce w hotelu. Te, te rzeczy nie są drogie, bo rzeczywiście przeliczając na to, ile trzeba zapłacić za dobry hotel w, w Rijadzie na taką walkę, no to dobry hotel w Las Vegas na walkę Usyk Fury by kosztował sześćset dolarów, a tutaj kosztuje powiedzmy sto pięćdziesiąt. No to, to jest różnica, natomiast trzeba polecieć do tej Arabii, do tej Arabii Saudyjskiej, także to jest fenomenalna sprawa, że Turki Al-Sheikh to robi, natomiast to nie jest najlepsze rozwiązanie dla tych, którzy chcą oglądać walki na żywo. Ja wiem, że jest ich mały procent w porównaniu do tych, którzy oglądają w telewizji, ja to doskonale rozumiem, ale no też są kibice, którzy chętnie by pojechali i zobaczyli. To taka zupełnie moja uwaga. I na zakończenie tej części przed ogłoszeniem zwycięzców i tym losowaniem koszulek, um, Mike Tyson. Mike Tyson, jak wiecie o tym, z powodów problemów wrzodów żołądkowych musiał wycofać się z zaplanowanej walki na dwudziestego lipca na Netflixie. Natomiast Netflix powiedział wyraźnie, że początek ich współpracy związanej z pokazywaniem boksu na żywo wiąże się tylko i wyłącznie z jedną walką, a mianowicie walką Paul kontra Mike Tyson. Jake Paul kontra Mike Tyson. Inne walki nie wchodzą w rachubę. Nie interesują nam inne nazwiska. Jak mamy coś pokazywać, to zacznijmy od tego. Teraz po tych problemach z wrzodami jest coraz więcej głosów, że ten pięćdziesięciosiedmio czy pięćdziesięcioośmioletni, zależy czy miesiące, czy lata liczycie, Mike Tyson, że do tej walki może nigdy nie, nie, nie dojść. Pojawiają się również nazwiska ewentualnych rywali zastępczych. Zgłaszają się, oczywiście kolejka jest olbrzymia, bo to jest kasa olbrzymia. Nie taka jak u, a, u Turki Al-Sheikha, ale, ale w dalszym ciągu olbrzymia. Roy Jones junior chce rewanż za tą walkę. Nie chcę tego oglądać z, z Mike'em Tysonem. Widzę, że brat Jake'a Paula również podrzucił swoje nazwisko jako brat kontra brat. Musimy to zrobić. Natomiast jest również polska część, ponieważ Andrzej Fonfara. Andrzej Fonfara, który jak wiecie po sześciu latach wraca dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego na, na ring. Widzicie tutaj ładny plakacik i Andrzej w takich pozach, pozach, pozach czempia, czempa.
To był chyba pomysł od początku, bo ja pamiętam, jak pierwszy raz rozmawiałem z Andrzejem Fonfarą, kiedy pojawił się e, temat jego powrotu, no to Andrzej powiedział, że oczywiście chce się spróbować e, zrzucić wagę, zobaczyć, jak to wygląda, natomiast e, Andrzej mówi, ja, ja zdaję sobie sprawę, na jakim etapie ja jestem. Andrzej jest zawsze zdroworozsądkowo myślący gość, na jakim etapie jestem, wiem, co potrafię, no bo sparowałem jednak z paroma gośćmi, e, trenowałem, więc wiem, na jakim etapie przygotowania fizycznego jestem, natomiast chciałbym zawalczyć z Jake'em Paulem. To było od początku wiadomo. Także ci z Państwa, którzy się zastanawiają w tej chwili, dlaczego Andrzej między innymi wraca, to był jeden z punktów docelowych Andrzeja. I Andrzej tego nigdy specjalnie nie ukrywał. Teraz, kiedy, kiedy e, wypadł, wypadł Mike Tyson, czy wypadł w ogóle, czy wypadł tylko, że będzie ta walka później, tego w tej chwili nikt nie wie, natomiast jest coraz więcej głosów, że tej walki nigdy nie powinno być. I to takich poważnych głosów, Netflix jednak musi te głosy słuchać. Andrzej wprost, propozycja została Jake'owi Paulowi e, położona na stole w formie e-mailowej, takiej czy innej. W każdym razie jestem gotowy, mówi Andrzej Fonfara, e, robimy to czy nie. Wiadomo, co ma zaoferowania Andrzej Fonfara. Andrzej Fonfara to przecież był jeden z najbardziej znanych pięściarzy, kiedy walczył. Bił pięściarzy, których nazwiska wszyscy znają. Bił się o tytuły mistrza świata dwukrotnie. Pokonał młodego Chaveza w świetnej walce, o której mówiło się jeszcze długo, długo po tym, jak ta walka się skończyła. Czyli to nazwisko jest Fonfara, które miałoby sens z punktu widzenia Jake'a Paula. Czy jest wystarczająco duże nazwisko, to jest jeden znak zapytania. Natomiast drugi znak zapytania jest, czy biorąc pod uwagę, że Andrzej Fonfara ma trzydzieści sześć lat, czyli jest młodym facetem, czy Jake powie, Paul powie, no nie, no może bez przesady, bo jak mi jakiś Polak napierdzieli, e, mówiąc brutalnie, przed iluś tam setkoma milionów ludzi oglądających walkę, czy to się dla mnie będzie opłacało? Trudno w tym momencie na to pytanie odpowiedzieć. Ja uważam, że to jest long shot, czyli w tej chwili nie wierzę w to, że do takiej walki może dojść, natomiast te rzeczy się mogą wszystko zmieniać, natomiast ja czekam przede wszystkim na to, co Andrzej pokaże podczas tego swojego powrotu, bo to jest ważna rzecz. Sparingi sparingami, treningi treningami, zrzucanie wagi, wszystko jedno. Natomiast kiedy, kiedy, kiedy wychodzisz na ring i musisz się bić, to już jest zupełnie, zupełnie inna sprawa. Także na oficjalne ogłoszenie Jake Paul kontra Andrzej Fonfara to podejrzewam, że jeszcze trochę, jeszcze trochę poczekam. Oczywiście żartuję dla tych wszystkich, którzy za chwilę zrobią z tego screena i, i powiedzą, że Garczarczyk zapowiedział walkę Jake'a Paula z Andrzejem Fonfarą. Niczego takiego Garczarczyk nie zapowiedział. Ale pomysł Andrzeja Fonfary rzucenia mu rękawicy bokserskiej absolutnie funkcjonuje. Dobra, i teraz przechodzimy do, do rzeczy najważniejszej. Słuchajcie, przede wszystkim tak, bo tu jest parę takich, że tak powiem, temacików, które trzeba poruszyć, jeśli chodzi o losowanie tych, tych trzech koszulek.
Są dwie osoby, które trafiły idealnie. Natomiast jedna z tych osób trafiła, nie jestem pewien, czy to nie zostało wpisane po. Ponieważ ja zamknąłem przeglądanie wszystkiego, co się, co się, co było związane z, z tym ogłaszaniem tej walki, zamknąłem to chyba trzy czy cztery godziny, jak dobrze pamiętam, przed rozpoczęciem transmisji. Nie pamiętam tego wpisu, który wszystkie typy trafił wtedy, kiedy to zamykałem. Nie pamiętam tego wpisu. Nie mówię, że tak nie było. Eee, jeśli zainteresowany na sto procent wie, wrzucam w tej chwili, kto on jest i może mi w jakikolwiek sposób e, udowodnić, że to zostało wrzucone nie po walce, ale kilka godzin przed rozpoczęciem e, pierwszej walki, którą braliśmy pod uwagę, czyli Hutchinson kontra Richards, nie ma problemu, się tą koszuleczkę doślę. Natomiast za dużo znaków zapytania tutaj w tym momencie mam, bo nie chcę nikogo oskarżać, że robi jakieś tam cyrki, żeby wygrać koszulkę, bo to byłoby troszeczkę śmieszne, natomiast chcę być uczciwy w stosunku do wszystkich innych. A na przykład wiem na sto procent, że niejaki Yumma osiemdziesiąt cztery trafił wszystkie pięć wyników. To znaczy, ja przeglądając to, co żeście zrobili, od razu zdałem sobie sprawę z tego, że szansa na to, że ktokolwiek trafi dokładnie, jest zero. Dokładnie nie, że pięć, tylko że nie tylko powie, kto wygrał, ale jak wygrał. To, to jest zero, bo w ogóle to, to, to było rozwalone w każdą możliwą stronę. Również ja miałem rozwalone, wszyscy koledzy, jakich znam, mieli rozwalone te, te wyniki w jedną czy w drugą stronę, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o pięściarzy, także to nie była najważniejsza rzecz. Najważniejsza rzecz dla mnie podczas losowania było tylko, czy ktoś trafił, czy nie. Zwycięzców, ostatecznych zwycięzców. Bez względu na to, czy powiedział, że na przykład Zhang wygra na punkty, a Zhang wygrał przez K O. To, to mnie nie interesowało. Jeśli miałeś Zhanga, już byłeś ok. Ponieważ tamte głosy to trzeba by było... Nie byłoby takich głosów, które by wszystkich trafiło. Taki, takich nie było. Natomiast, natomiast Yumma osiemdziesiąt cztery dostaje automatycznie koszulkę, bo jest jedyny. I to jest, moim zdaniem, to jest uczciwe. Koszuleczka, proszę do mnie wysłać swoje namiary. Ja prześlę namiary dalej do dyrektora do spraw koszulek i on tą koszuleczkę wyśle. Namiary, adresy, namiary również wielkości tejże koszulki. Także brawa. Bardzo dużo było głosów, które trafiły trzy na pięć. A mniej było cztery na pięć. Część, część z Was dodawała również wyniki Dmitrija Biwoła, co nie było częścią konkursu. Fajnie, żeście wrzucili. Widziałem, że Chyba wszyscy trafili. Pytanie było tylko zwykle, jeśli były dyskusje, to czy będzie K O, czy było punkty. Było K O, spora część z Was stawiała na K O, stawiała na punkty, natomiast nie znalazłem ani jednej osoby, która stawiała e, na człowieka z Libii. Zupełnie takich nie było i słusznie całkowicie, no bo zakładam, że oglądacie ten vlog, to macie pojęcie o boksie. Natomiast było sporo głosów, który, ludzi, którzy trafili cztery na pięć, co jest rewelacyjne. Natomiast Yuma osiemdziesiąt cztery, wrócę do Ciebie, mam nadzieję, że postawiłeś jakieś solidne pieniądze gdzieś tam u bookmachera, bo jeśli postawiłeś, to patrząc na to, co ja wtedy przeglądałem, to chyba było dwadzieścia do jednego na wszystkie wyniki. dwadzieścia do jednego. Także można było zarobić e, zwycięzców. Można było niezłe pieniążki zarobić. Natomiast zrobiłem wewnętrzne losowanie i oto dwie następne koszulki. W tym momencie powinienem włączyć jakiś bębenek. Zaraz poszukam. Nie, nie będziemy żadnych bębenków wrzucać. Gratulacje dla Marka Kruka. Brawo, brawo, brawo. I dla, zapisałem sobie, bo musiałem trochę sprawdzać, Karol Ziew na życie. Domyślam się, że to nie jest twoje nazwisko. Karol Ziew na życie. To by było fajne nazwisko. Proszę o wszystkie namiary, jakie tylko istnieją twoje, łącznie z wymiarami koszulek, przesłać na mój adres. Adres jest w opisie P G Sports, P G Sports, et, czyli małpa live kropka com. To jest w opisie mojego vloga, także możecie tam spokojnie znaleźć wszystkie informacje. Proszę tam wrzucać. Ja to natychmiast przekazuję do, albo możecie, przekazuję to do, do dyrektora spraw koszulek, albo możecie bezpośrednio wysyłać do dyrektora do spraw koszulek. W każdym opisie każdego vloga namiary na niego są, ponieważ to jest człowiek, który się tym zajmuje, który pomysł tych koszulek podjął, zrobił i, i, i brawo. Koszuleczki, jak widzicie, mają swój czas. To jest ta sama koszulka. To nie jest, że ja nowe cały czas zakładam. Ona cały czas wygląda jak nowa, bo to jest poważna jakość, taką trzeba było coś poważnego zrobić. Także słuchajcie, gratuluję zwycięzcom. Na pewno będziemy robić jakieś inne konkursy, ponieważ słuchajcie, przeglądałem swoje szuflady wczoraj po południu i mi wyszło, że ja mam mnóstwo jakichś takich fajnych rzeczy, jak na przykład, nie wiem, program walki z Gołota kontra Tyson. Albo e, programy, które mam tutaj w skrzyni, tutaj po lewej stronie taką skrzynię mam z różnych takich innych ciekawych historycznych wydarzeń. Roy Jones junior kontra Trinidad. Na przykład taką nalepkę znalazłem, jest nalepka. To ja myślę, że po co, jak ma to leżeć u mnie w skrzynce, to można nalepić sobie. Fajne, bo akurat wyborcze. Słuchajcie, można to sobie nalepić i ja może zacznę tak te rzeczy losować, bo skoro mają u mnie leżeć w skrzynce, a to są fajne historyczne rzeczy z historycznych walk. Nie będę wam tam oferował jakiejś walki, nie wiem, w, w dolnym Cleveland, o której wie trzy osoby. Nie, nie, mówimy o poważnych walkach, poważnych pięściarzy, histo- historycznych walkach. Część z nich to były walki historyczne, będziemy losować, ponieważ no, nie ma sensu, żeby leżało, leżało jak może być u was. Tak mi się wydaje. Słuchajcie, jeszcze raz gratulacje dla zwycięzców.
Brawo, brawo, brawo. Eee, pięć na pięć to biorąc pod uwagę, co tam się działo, to w ogóle, to w ogóle jest e, niesamowita sprawa. Dziękuję. I słuchajcie, jest tydzień do tego, żeby się zgłosić. Króciutka piłka, bo czasami się tak zdarza, że robię jakieś konkursy i na przykład ktoś, nie wiem, zapomni sprawdzić albo wypełnił i zapomnił tydzień. Jeśli w ciągu tygodnia się nie zgłaszacie, te osoby, które wymieniam, widzicie tutaj te niki, czy tam z tyłu widzieliście, kiedy o tym mówiłem, to są dolosowywani następni. Musimy być uczciwi w stosunku do siebie w każdą stronę. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Fonfara kontra Paul. Uuu. Trzymaneczko. Na razie.